Jesteśmy po meczu dziewiątej kolejki drugiej ligi. E, ostatecznie Sokół Wrocław wygrywa z Łojowicami United sześć do czterech. Z nami bramkarz zwycięzców Dominik Kalachurski. Dominik, na początku pytanie. Było wszystko pod kontrolą przez długi okres, ale w pewnym momencie to wymknęło i było groźnie do samego końca. Co się tam stało? No bo w pewnym momencie prowadziliście już pięć do zera, a ostatecznie wszystko skończyło się wynikiem sześć do czterech.
Co się stało? No, przestali, przestaliśmy realizować swoje założenia taktyczne. Każdy chciał strzelić bramkę, no i później dostaliśmy szybkie kontry, zrobiła się nerwówka, no i zaczęli chłopaki gonić z Jołowic, no i my nie potrafiliśmy tego zamknąć, bo mieliśmy mnóstwo sytuacji. Bramkarz y, drużyny przeciwnej bardzo dobrze bronił, nie wykorzystaliśmy mnóstwo sytuacji i stąd nerwówka do samego końca.
No właśnie, jakbyś miał wskazać taki główny powód tej nerwówki, to ten brak skuteczności w pierwszej połowie, czy może właśnie lekkie rozluźnienie przy już naprawdę dobrym rezultacie?
Myślę, że to i to, że ten mecz tak naprawdę powinniśmy zamknąć już w pierwszej połowie, bo mieliśmy mnóstwo sytuacji, bardzo dużo, tak jak wspomniałem wcześniej, bronił im bramkarz, no dużo też nie trafialiśmy w bramkę, no i stąd no tak to wyglądało na końcu. Później rozluźnienie pięć zero i już przestaliśmy grać ze sobą, przestaliśmy się wracać przy kontrach, no i trzy szybkie gole i już później nerwówka.
Myślę, że ty mimo wszystko możesz być zadowolony ze swojej postawy, no bo kilka bardzo ważnych interwencji zaliczyłeś, które być może uchroniły zespół przed stratą punktów.
No może i tak nie mnie to oceniać, aczkolwiek przy którejś z bramek też mogłem chyba zachować się lepiej, muszę sobie to odwinąć i zobaczyć później na spokojnie i wtedy yy, no, zobaczę, jak to było dokładnie, no ale najważniejsze są w rezultacie trzy punkty i walczymy do końca, być może uda się skoczyć na podium. O to walczymy tak naprawdę w tym sezonie, mimo że od początku sezonu mieliśmy cele nieco inne, ale dobra gra i pozytywne wyniki yy, pozwoliły na tym, że możemy marzyć do końca. Myślę, że do następnej kolejki, do następnego meczu o yy, korzystnej yy, sytuacji w tabeli na koniec sezonu.
No właśnie, tak na koniec sporo gorzkich słów, no ale mimo wszystko są bardzo ważne trzy punkty, a już za tydzień ważne spotkanie z Wulkanem. Trzeba wyciągnąć to, co najlepsze z tego meczu i, i walczyć dalej o strefę medalową.
No, taki jest plan.
Dobra. Dziękuję, gratuluję.
Dzięki, dzięki.